Siemanko! Nie wiem, jak tam z dźwiękiem, może być ciężko. Otwieramy dzisiaj dwie paczki. Całe dwie. Zgadnijcie, co jest w środku. Ktoś zgadnie? Pewnie nikt. Oczywiście zabawa w najlepsze. Maluchy biegają, bo czemu by nie? Ok, którą najpierw otwieramy? A gdzie jest moja kotka do otwierania paczek? Gdzie jest ta kotka, która... No, Arabel, gdzie jesteś? Arabelcio? Otwieramy paczki, chodź. To co lubisz? Co prawda chyba w paczkach nie ma dzisiaj nic specjalnego. Niemniej jednak zawsze to paczka do otwarcia. Siemano, łapa. Mam nadzieję, że jest łapa. Jak jest, to otwieramy. Którą najpierw? To mniejszą, co? Tą. No chodź, Arabel, otwieramy paczki, chodź. Nie chcesz oglądać otwarcia paczek? Ty i nie chcesz? <laughs> No chcę, chcę, Arabel cię zawsze. Cześć. No cześć, cześć. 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 To jest mądra kotka. Piona. No, dokładnie tak, dokładnie tak. Ok, co my tu mamy? Co my tu mamy? Myślisz coś do zjedzenia? Myślisz, że tu będzie coś do zjedzenia? Sprawdźmy. Nie, tu nie będzie nic do zjedzenia. Proszę Państwa, to jest żwir. Wartość tych dwóch paczek to jest trzysta ileś złotych. Paczki za trzysta złotych. Wszystko jest dla kotów. I tu mamy żwirek. Tego żwirku jest tutaj sześć takich paczek. E, Jest to żwirek silikonowy i on jest bardzo dobry, on się bardzo dobrze sprawdza, taki żwirek silikonowy. Gdzieś, ponieważ bo no, no nie ciapra się jak ten zbrylający się, tak nie, nie, nie ciapka. A też wchłania zapachy nawet, patrzcie. I taka paczka ma jakieś pięć litrów? Tak, to jest pięć litrów. Czyli tu mamy piętnaście trzydzieści litrów żwirka. Także tutaj nie ma co dalej grzebać, tu nic więcej się nie zobaczy poza, poza żwirkiem. I to jest jedna paczka. A jeszcze zostały dwie. Znaczy dwie, jedna, jeszcze jedna, bo w sumie dwie, dwie, całe dwie paczki. Oczywiście w domu wesoło, cała rodzina w komplecie, jest mama, z tyłu ojciec, się tam wydziera na maluchy jak zwykle, tam maluchy w tle rozrabiają, biegają, jest ich wszędzie pełno, trzeba uważać na wszystko. To co, idziemy do drugiej paczki. Bo sam jestem ciekawy, co tam będzie w drugiej paczce. Także to jest paczka żwirku, okej. Paczka żwirku, na pewno się przyda. To nie zmarnuje. Pokaż no. I to jest chuj ciężkie. To jest tak kurwa ciężkie, że ja pierdolę. To chyba waży z, z dużo. Co tu takiego ciężkiego mamy? Tasiemka. Ta tasiemka od razu zdradza z jakiego sklepu. O, wy nie, nie, nie patrzycie, czekajcie, bo wy nie, wy nie, nie patrzycie. Patrzycie teraz? Patrzycie? Patrzycie. To jak ja to mam otworzyć z tobą? Sama otworzysz? Jak sama otworzysz? Te tasiemki zdradzają, z jakiego sklepu są.
Aleksandra Sedina de Ture. Hej kotki i kołsi.
Te tasiemki powinny mieć tutaj nawet napisane Zoo Plus. Chyba one są Zoo Plusa i to jest takie charakterystyczne, że oni dodają do kartonów takie tasiemki, żeby łatwiej to się kurierowi, czy tam klientowi podczas odbioru odbierało, nosiło.
Glewu. Siema kołsi, łapka poszła, pozdrawiam.
Także nawet nie głupi pomysł z tymi tasiemkami. Ale panna Arabelko, czy my będziemy... My to chcemy otworzyć. My to chcemy otworzyć, prawda? Dasz otworzyć? Weź ogon.
Aleksandra Sedina de Ture.
Weź na łapę. Weź, weź no się posuń trochę.
Najlepsi pomocnic.
Weź się posuń, suń się no.
Metal.
Suń się, kobieto.
Koty otwierają paczkę Kekmenda Wojewódzka.
Weź nogę, o. O, teraz od razu lepiej. Otwarz lepiej. Co wy tam? Ja nie widzę czatu. Ja nie, ja nie widzę czatu. Nie wiem, czy mnie słychać. Hej kotki, siema, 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 siema Metal, siema Aleksandra, siema Glewu. Ja, Arabcia zaraz sama otworzy tą paczkę, ona taka jest.
Aleksandra Sedina de Ture. Wicia Meti.
Nie wiem, czy mnie słychać, bo mikrofon jest trochę dalej.
Metal. Siema.
A tu piękna, mądra zwierzyna. Cześć. Cześć. To no nie śmierdzi mi ręka, dawaj, cześć.
Metal. Hej Ola.
Cześć.
Ona zawsze musi pomachać, czy ręka nie śmierdzi. Jak nie śmierdzi, to wtedy poda cześć, bo tak to jak ci śmierdzi ręka, to ci nie poda.
Aleksandra Sedina Deture.
Piona.
Słychać. Metal. Kekmenda wojewódzka.
No to fajnie, że słychać, że słychać. Została nam ostatnia paczka. Też bym się nie spodziewał nie wiadomo czego z, z tej paczki, ale... No, tasiemki malutki, malutki znalazł tasiemki. One się bawią wszystkim, dosłownie wszystkim. Co im wpadnie w łapki, to to jest zabawka. I wszędzie. Trzeba uważać, jak się chodzi, bo tego jest pełno wszędzie. No masakra, to jest jakaś kocia masakra.
Metal. Komenda wojewódzka X D.
No co? Co, no już otwieramy, już. Bo dziewczyna się niecierpliwi. Ale patrz, jakie słodkie maluchy. No patrz, jakie słodkie. Ojejku, no dobra, już. Już. No co? Co się po mnie drzesz? Nie drzyj się na mnie, no weź, Belo. No cześć, tak, cześć. Cześć. No i teraz muszę dać jakiegoś smakołyka, czy coś, cholera, ja tu nic nie mam.
Metal.
Jestem nieprzygotowany na takie akcje.
Co tam Ola?
Cholera. Niemniej jednak otwieramy. Złaź, zlazuj. Zlazuj, otwieramy paczkę. No otwieramy. No dobra, co tam jest w środku? Co tam jest w środku? I co to mamy w środku? No, co tu jest? Co to będzie? Ale to też, to też trzeba otworzyć.
Aleksandra Sedina Deture.
To też trzeba otworzyć. To też, no chcemy to, chcemy to otworzyć.
A zupę będę jeść.
No, nie, Jesus, jaka ciężka jesteś. Kobieto. A tutaj mamy e, w sumie tylko i wyłącznie, wyłącznie i tylko żarcie dla gówniarzy, dla maluchów.
Metal. Ja dopiero co zjadłem.
To jest tylko i wyłącznie żarcie dla maluchów. I tego jest dosyć sporo.
Metal.
Tego jest dosyć sporo.
Smacznego Ola.
No ale te maluchy sporo jedzą, no także jest, o, jest i taka patrz, takie ten kitien, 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 kitien.
Aleksandra Sedina Deture.
Yy, mamy, o kurwa, tego jest, no tego jest dużo.
A mi nie dałeś, dzięki.
Tego jest bardzo dużo. Ale czy jest wszystkiego miało być więcej? Chyba że tam gdzieś na dole to jest pochowane. Ale nie, a jest na dole więcej. Jest na dole, bo tych małych puszek miało być też sporo.
Metal. Co to kocie żarcie?
Sporo. I chyba jest sporo. A ciasno upchane.
Metal.
Eee, tam jest sześć, dwanaście.
O kurwa, to kot będzie wpierdalał. Aleksandra Sedina Deture.
A tu jeszcze miałem trzy.
Kocia poczta.
To by się zgadzało. I duże też się zgadzają, myślę. Nie chcę mi się ich teraz liczyć. I to kurwa jest wszystko dla młodych. To jest wszystko dla maluchów. To jest, to jest wszystko dla gówniarzy. Będę go zjadł? Będziesz to jadł? Będziesz go zjadł, mały? To był Ozzy.
Tu jeszcze ktoś, Iska chyba. Tu angielska ekipa się dobiera do paczek.
Aleksandra Sedlina Deture. Zjedzą w tydzień.
Będziesz go zjadł, Iska? Tak, Iska już z kartonem wcina, z tego co widziałem przed chwilą.
Metal. Koty będą w chuj duże jak to zeżrą wszystko.
Chciała to zjeść z kartonem. Także to. Także to były całe dwie paczki. Żwirek i żarcie. Żwirek i żarcie. I wszystko kosztowało trzy stówy. A jeszcze trzeba zamówić żarcie dla dużych kotełów, bo też się kończy powoli. To tyle kasy idzie na, tę, na, na, na tą ferajnę wesołą, że ja pierdolę. Ja drugi etat będę musiał chyba sobie znaleźć, bo jak tak dalej pójdzie, to ja już idę z torbami praktycznie, a to dopiero później.
Metal. trzysta za żarcie o kurwa.
A to jeszcze najgorsze jest tak, że to jest coraz więcej. To nie tak, że to jest się robi coraz mniejsze, tylko to się robi coraz większe i wpierdala coraz więcej.
Aleksandra Sedlina Deture. A jak to w chuj.
No, trzysta złotych na żarcie, no a ty myślisz, że co? Jak ci mama podaje obiad, to myślisz, że za darmo? Też musiała za to zabulić. Ogólnie jedzenie się płaci tak i dla ludzi, jak i dla kotów.
Metal.
Za darmo tego nie rozdają metal, to, to na drzewach nie rośnie.
Co w chuj Ola. Pati Waderka. Siemanku.
No, ostatnia paczka przecież z jedzeniem dla kotów była o wartości pięćset, ponad pięćset złotych. Siema Pati.
Aleksandra Sedlina Deture.
Ostatnia paczka była ponad pięćset złotych.
Wicia Pati.
I, i co? I, i praktycznie już prawie cały, cały zjedli.
Metal. Hej Patka P.
Tam zostało tylko trochę suchego dla dużych. I wszystko poszło. W pizdu. Ten żwirek, który tam był, ten dupny taki dwadzieścia pięć litrów, właśnie zbrylający taki, którego nie lubię, ale jedna kotka jest, która z niego musi korzystać.
Metal. Same dziewczyny na czacie hehe.
No to, no to z tego dwudziestopięciolitrowego żwirka, no tam za dużo nie zostało, także, także utrzymanie zwierza kosztuje.
Aleksandra Sedlina Deture. To ile one jedzą w tydzień?
Za darmo to, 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 to nie chodzi. No na wodę to to nie jest, a nawet jakby to woda też kosztuje. Tu się bawią z opako, to jest zeszyty z Harry'ego Pottera były. To jest z Harry'ego Pottera ten, ten sznureczek tam. One się bawią wszystkim, co im wpadnie w łapki. Tam jakieś takie, owszem, niebezpieczne rzeczy, to im chowam jakieś mniejsze rzeczy, no ale jakieś takie rzeczy, jak już się tym bawią, to niech się bawią. Dobra, ja to muszę poogarniać. To był taki bardzo krótki live z otwierania paczek. Dwóch paczek. I tam jest żwirek, cały karton żwirku. Tam jest żwirek, a tam jest żarcie. Cały karton żarcia, tego żarcia jest trochę więcej nawet tam.
Metal. Tyle to matka i ojciec wpierdoli w dwa dni.
Same puchy, same mokre żarcie. Także no, no myślę, że na miesiąc wystarczy.
Pati Waderka.
Nie wiem, kurde, no.
Akurat na koniec przyszła mixte.
A tych ryjków jest pięć do wykarmienia, to też nie jest tak hop siup. To wpierdala cztery razy dziennie, coraz więcej.
No bo to trzeba karmić ze cztery razy dziennie.
Metal. X D.
No na koniec, ale no, początek był dwanaście minut temu, także jakbyś przyszła dwanaście minut temu, to też można by powiedzieć, że przyszłaś na koniec, bo to będzie raczej taki krótki live miał być.
Aleksandra Sedina Deture.
Otwarcia tych paczek, a w tych paczkach zasadniczo nic ciekawego nie ma.
Ciekaw, czy pomogą w ściąganiu folii.
Znaczy, no, no jedzenie i żwirek, no.
Opezor. A to samo nie poluja. Aleksandra Sedina Deture.
Także, także ten. A w Sylwestra planujemy układać puzzle.
X P.
Już teraz patrzyłem, czy mi uda się biurko jakieś złapać. Takie małe to jest trzysta kawałków, nie z Ricka i Mortiego, także będzie co robić w Sylwestra. Zapowiada się szampańska impreza z puzzlami. Tak me mega zajebista impreza z puzzlami się zapowiada i to wszystko, wszystko w Sylwestra.
Aleksandra Sedina Deture. Wicia jedenaście Opezor.
O północy w Sylwestra mnie nie będzie, bo pewnie będę siedział z maluchami, jak będą ścielać.
Metal. Puzzle koty te puzzle wpierdolą.
Eee, tam spoko, no, nie będziemy z kotami, będziemy sami układać.
Aleksandra Sedina Deture. Ale impreza.
No, impreza zapowiada się grubo, rubaśnie, na wypasie. Sylwester i puzzle, no kurde. Ja wiem, ja wiem, jesteście zaskoczeni. Rozumiem, no bo pomysł jest naprawdę przedni. Sam to wymyśliłem, sam osobiście myślałem, że będziemy układać kurwa puzzle. Akurat mi wpadły w ręce takie, no trzysta kawałków, to myślę, że tak do rana damy radę chyba.
Opezor. Witaj KociMord, witajcie czat, naucz koty polowak, to będzie problem jedzenia z głowy.
Do rana damy radę. One są dwanaście plus, także dwadzieścia siedem centymetrów na trzydzieści pięć centymetrów. No tak trochę. Siema, Opezo. O. Kiedyś mi ptak wyleciał do domu, ale teraz tego ptaka nie było wtedy w domu. Ja po prostu znalazłem trochę piór w domu i jakieś tam ze skrzydła ta kość taka charakterystyczna, że to wiedziałem, że to jest ze skrzydła i trochę krwi i nic, nie, nie znalazłem ani łapki, ani główki.
Aleksandra Sedina Deture. Do piwnicy na myszy i szczury.
Wszystko, dwa Maine Coony wpierdoliły. To był jakaś mniejsze od gołębia to było, nie wiem, czy to nie była y, szpak, nie wiem, czy to szpak nie był jakiś taki, czy coś takiego, nie wiem, jakiś taki mniejszy.
Metal. Puzzle dwunastu to kołsi kurwa za stary na puzzle. Opezor. Zawsze mogą nauczyć się polowak na jedzenie sasiadow.
Bo wpierdoliły całego, dosłownie. Kocie zapasy co chwilę, to tak biega jak pojebane, no masakra. Te kartony muszę oprzątnąć, także będę się zbierał. Kończę tego mega długiego live'a. No. Kocie pociągi normalne o tej porze.
Metal. Michał Szpak kurwa mać.
Strasznie trzeba uważać, żeby coś nadepnąć, bo się mega szybko przemieszczają.
Na jedzenie sąsiadów. No w sumie, bo okno jest takie dosyć duże, znaczy jest taki gzymsik wokół budynku, ja nie wiem, to nie, nie będzie tego widać, ale tam ten parapet, on zamienia się w taki grzymsik i koteł spokojnie by po tym grzymsie sobie mógł przejść.
Aleksandra Sedina de Ture. Zjadłabym sobie golabka.
Może z tej strony to będzie... I tam za, za rokiem wychodzi, tylko dalej mi kabla nie starczy, ale tam to jest taki grzymsik, po którym mogłyby koteły sobie spokojnie przejść do sąsiadów.
Metal.
O. I to, to jest, to jest niegłupi pomysł.
Olka, ptaki zostaw w spokoju.
To jest, to jest, to jest całkiem mądre. No sam nie mogę przestać się gapić na te koteły. To mi nawet jakiś ciśnie, chyba na kolana chce wejść.
Aleksandra Sedina de Ture. Nie i.
Co tam się stało? No, co tam? Bracia się ganiają, no.
Aleksandra Sedina de Ture.
No to jest jakaś masakra kocia.
Zjem wszystkie.
Katastrofa. Będę go zjadł? Też lubisz ptaszki? Dobra, bo ja teraz tylko już te koty tak będę pokazywał.
Aleksandra Sedina de Ture.
No,
Razem z piórami.
no jest wesoło, jest wesoło.
Metal. Olka Głodomor.
Dobra, mam teraz godzinę do ten, do ogarnięcia. Spadam. Wieczorem oczywiście będzie live z gierek, znaczy gierek, z jednej gierki, Satisfactory. No muszę zrobić tam w końcu kolej tam, ale już się zabrałem za to trochę konkretniej. Już są wybudowane dwie stacje początkowe, wyładunkowe może tak, o, są dwie stacje wyładunkowe, ale jeszcze nie ma w ogóle linii trakcji pociągniętej w ogóle, ani stacji załadunkowej. To będzie wyzwanie.
Aleksandra Sedina de Ture. Trzymaj się kekiurek.
I też mam problem tam, jak ogarnąć magazyny, przestrzeń magazynową. Nie wiem, jak to ogarnąć, ale to będziemy się martwić na kolejnym live'ie. Także dzięki za uwagę, fajnie, że byliście, nawet coś się działo. No, no. Pozdrawiam i do później. Zapraszam Sylwestra, bo Sylwestra na pewno będzie live'ik.
Aleksandra Sedina de Ture. Jak i co ona czyta?
Iwoną się nie przejmuj, ona zawsze pijana, po pijaku to czyta.
Metal. Dzięki za uwagę, koniec lekcji. Aleksandra Sedina de Ture. Pa.
Także bye bye.
Opezor.
Chowcie się. Nara.
Bye bye.
Jo, wyłączam strom.
Metal. Pijana Iwona H.